Witam, z tej strony Elten32 i
Harisso i postanowiliśmy sobie zagrać mapkę Escape.
Tak, mapka Escape stworzona przez użytkownika BartekZBartek. Tak, i jest po polsku. Dobra, czytaj zasady.
Zasady. Niszczyć możesz tylko wełnę każdego koloru i obrazy. Nie możesz zbierać pochodni. Bierz rzeczy ze skrzyń i pieców.
Dobra. To idziemy. Tu mamy dwa kobla i węgiel.
A nagrywamy tą mapkę Escape, bo nareszcie nam się udało zrobić serwer do Minecrafta. Mam nadzieję, że już nie będzie takich problemów jak wcześniej.
No, mieliśmy ogromne problemy, bo albo nam save'ało, usuwało, albo tworzyła się nowa mapka i
Dobra, mam stone'a. Zrobić płytkę naciskową czy przycisk?
płytkę. I musisz...
Gdzie to postawić?
Nie wiem, tu postaw. Tam, tu, tu.
Gdzie?
O, jest.
O, działa.
Odsuń się. Dobra.
Dobra, uuu.
Aha, dobra.
O, mam węgiel. Potrzebny.
O, mam slime balla. No to chyba tutaj trzeba wrzucić. Na drugie chyba.
Na pewno go dobrze rzuciłeś.
O, skrzynka. No, to przetapiaj.
To co było?
No.
O, dwa koble.
No, przetapiaj.
No, przetapia się.
No, przetopiło się. No, bierz to i
Tak. I robię płytkę naciskową.
kładź ją tu. O, dobra.
Uuu. Co tu mamy?
Dobra. Jesteś teraz na stacji. Musisz pojechać tajnym tunelem. Do tajnej siedziby Predatora. Uwaga, jazda będzie ekstremalna.
Uuu. A co tu jest w skrzynce? Dużo żelaza i pochodni. Dużo żelaza.
Ma to przetapiaj. Żelazo.
Ale żelaza. A, to już nie.
No.
No chyba ta mapka jest specjalnie dla dwóch osób.
Tak.
Dopóki się to przetapia, to porozmawiajmy o Minecrafcie. Odcinki z Minecrafta <clears throat> możliwe, że będą
No dzisiaj, ale...
dzisiaj albo jutro.
Bo jutro no.
No jak już mamy serwer, to trzeba nagrywać.
No. No.
Dobra, już się przetopiły 3.
Tak, a starali na razie będziemy tak rzadziej wrzucać filmiki. I to tylko tyle.
No bo my zaczęliśmy od Minecrafta, Terrarię dopiero niedawno odkryliśmy. <clears throat>
Ach, tak, dokładnie.
Dobra, to już mamy na jeden wzrok. To masz Elten.
Dobra. Czekam na ciebie i...
I jedziemy do tajnej siedziby Predatora.
Tak. Czemu tu nie ma jednego glowstone'a?
Pewnie zapomniał tutaj położyć. No, jeszcze jeden. Dziwna sprawa, bo zostaną całe dwa węgle. Wezmę je na wszelki wypadek.
Dobra, bierz i jedź pierwszy.
Boję się. No niech ci będzie, że pojadę pierwszy. Dobra, jadę. Wow, wow, wow. A, ile wełny.
A, gdzie ja? A.
Wow. Szybko, szybko, bo nie dobierz.
Ała, no. Au, to bolało.
Mogę chwilkę poczekać. Dobra.
Dobra.
Jesteś w tajnym pomieszczeniu.
Czytaj.
Jeszcze chwila, a będziesz w siedzibie Predatora. Zbierz z niej wszystko, co możliwe. Uważaj na miny. A tu co pisze? Bo jest zbugowana tabliczka.
Powodzenia.
A, powodzenia.
Koniec, a, czyli to chyba trzeba wrzucić te wagoniki.
Tam jest skrzynka i tam są dwie deski, jak coś.
No, no to... No, to trzeba wywalam ten wagonik.
No chyba to na tym Mossy Stone, dobra. No, otwarło się chyba.
Dobra, spoko.
Dobra, ja przyszłam. Jakoś.
Dobra. Dobra, nieważne.
Siedziba Predatora. Uuu, milutko.
Dobra, to aha, możemy niszczyć obrazy. O, wełna. O, możemy niszczyć wełnę. I dźwignia.
Każdego koloru.
O.
O, skrzynki. Ile złota!
Ile żelaza.
Zbieraj. Co to pisze? Zbierz wszystkie łupy i uciekaj szybko, zanim przyjdzie strażnik. Spoko. Ui. Tam był jakiś przycisk.
Gdzie? Ała.
Tak się spadało. O kurde, jak to jest pole min...
Dobra.
Dobra, dobra, 3, 4.
2 i...
A. Szybko, szybko, szybko. Ała, dobra.
Ała.
Jakaś tabliczka.
Wózek już czeka, o.
Wózek już czeka. No, szczy.
No nie, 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 to daj mi swój wózek. O ty jedź, jedź, okej.
Dobra, jadę. Ile masz tego żelaza? Ja mam 27 złota.
27 żelaza. Ui, fajnie.
Dobra, gdzieś wyjechałem i tam coś pisało, ale nie wiem co dokładnie. Wow, wow, wow. Udało ci się, żyjesz. Teraz skarb musisz zanieść do schronu. No dobra.
To idziemy.
To jest chyba ten schron.
<laughs> No, też mi się coś takiego wydaje.
A, przycisk.
Jest kij!
A, co to miało być?
Dobra.
O. Tu chyba... O, mamy patyk i dźwignię, a tutaj jeden węgiel.
Dobra, to bierz to. A chyba trzeba...
A dźwignię, no to chyba to będzie dźwignia mam zrobić, nie?
Ała. O, tu jest półpłytka.
Coś się stało?
Gdzie ty ją położyłeś?
Tam był Mossy Stone. A co, coś się stało?
Nie, nie, czy...
Wow, wow. W ogóle coś w tych skrzynkach.
Tak. Może wejść tą dźwignię.
Chyba już tam nie wejdę.
Nie wejdziesz, dobra, spoko, ała.
Wow.
Nie!
Idź tam na dół, zobacz.
Nie, dobra, nie. Zostaw mi dźwignię, bo tam jest ten klocek. O.
Wow. Ale jump.
Dobra, chodź. Idziemy dalej. Ile wynosisz tak ciastek? 8. <clears throat> Nagroda, o! Łamiesz ciastka.
Co? Ciacha, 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 ciacha.
Ciacha, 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 dobra. Gdzie jest pytanie?
Ile daje ciacho? A jakie ciasto czy ciasto?
Ile serduszek daje jeden kawałek ciasta? Półtorej.
1,5, 1,5, nie? Tak.
No, wbijaj.
O.
No, wbijaj.
No.
Dobra, wiem. Co tu jest? Ciacho! Mamy ciacho.
Fajnie.
Zostawimy na później.
No i no.
Dobra.
Dobra. Dobra, ja klikam wszystko.
Nie naciskaj niczego pochodnie, bo wybuchnąć. O, o, o! Gravel spadł.
Dobra, nieważne, chodź. No, dobra, ty pierwszy. Hop, hop.
Dobra, no comments. Parkour. Fajnie, że teraz dodali tego sprinta w 1.8.
No bo też wszędzie się można łatwiej dostać. A! Ja skoczyłem za daleko. Hop.
Co trzeba zrobić? A!
Żyjesz?
No żyję, żyję. Ała, ała, palę się, palę się, palę się, palę, palę się, palę się. Aha, woda, woda, o. Co trzeba zrobić z tą wodą?
Mam przeskoczyć ją. W ogóle tam na górze jest skrzynka. Zauważyłeś ją?
No.
Jest cobblestone jeden. I hop.
Dobrze, to my tylko coś załatwimy z Eltenem i zaraz wracamy.
No dobra. No dobra, już jesteśmy po tej krótkiej przerwie. I...
Tak, i gramy dalej. Ała, aha, ha, palę się, palę się, ha. A!
A ja też się palę. Nie, ja się nie palę.
Może zjemy ciacho.
Sobie zjedz.
Ciacho. Mniam, mniam, mniam. Ja też chcę.
<laughs> Ja już nie mogę. Dobra, zostaw te ciacho tutaj, ła.
No, pyszne ciacho. Znak, że już tu byliśmy. A!
No, to jest żalowe. No.
A jak słychać moje ptaki, to przepraszam, ale nagrywamy to rano. A rano zawsze sobie...
No niestety.
No niestety. No, pan mi dobrze idzie.
No, a ja spadłem.
Dobra, to ja czekam na tej wodzie na ciebie.
To
Aaaa! Ajaj, ajaj, palę się.
jak tam w ogóle
W ogóle kiedyś było całkiem... A! Inaczej w Minecraft.
No!
O! I zjem ostatni kawałek ciasta. Mniam.
No, a to fajnie. Ja wsunę ciasteczko.
Dobra. To my zaraz już jesteśmy. O, to niekompetentni ludzie. O, i jestem, dobra.
No i co tu trzeba zrobić?
No. A, palę się, palę się. Pytanie.
A, co tam trzeba zrobić? Czekaj sekunda.
No, to idź, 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 idź. No. A, palę się.
Nie.
Dobre pytanie.
O. Już dawno w Minecrafta nie graliśmy. Typu parkour. Dlatego nam tak źle idzie. Bo nie mieliśmy jak ćwiczyć.
No niestety, dobra.
Na naszym poprzednim serwerze, znaczy mapce, mieliśmy taki tor do...
O Boże.
Tam były 3 poziomy chyba, czy tam 4 i tam były różne etapy.
Hop. No. Jeśli co, może ja zrespię nam po tam tak trochę z jedzenia. Dobra, nie no, ja zrespię nam po jedzeniu, no bo ja już nie mam jedzenia. Czekaj chwilę.
Ile ciastko daje?
Pół.
O lol.
Dobra, masz dwa i...
Pork chop. Daj mi pork chop.
No dałem ci. No idź. Muszę chwilę poczekać, mi się zregeneruje.
Pamiętam jak z krowy tylko kiedyś wypadała ta skóra, a teraz wypada jeszcze ta wołowina.
Tego... Muszę chwilę poczekać, bo jak ja spadnę, no to ja nie przeżyję tego. Kuźwa. To...
O, udało mi się, udało mi się, udało mi się. Tam musisz lekko wskoczyć po prostu.
Tak, tam w ogóle doskoczę. Pytanie. No. Dobra. I teraz tutaj. Tutaj, tutaj. Tutaj, teraz tutaj jest mały... O!
Dobra, jestem przy spadzie wodnym.
No, tak, a na mnie to nie łaskaw poczekać.
No.
Jeszcze się, no jeszcze się...
Dobra, ja tu na ciebie czekam.
No, jeszcze się palę, no co za żal.
Boże, chyba to mi się musi udać po prostu. O.
Czekam na ciebie, bo tu chyba są znowu miny, bo to są płytki naciskowe.
Hop. Jest i hop, jest, udało mi się.
Ja muszę tu lekko zejść. O, idę.
No zauważyłem. A, tylko tutaj trzeba mieć chyba dźwig. Nie. Ja to...
Nie trzeba mieć dźwigni.
Jest, jest, jest.
Teraz do góry musisz płynąć i wskoczyć na ten klocek. A teraz już.
Jest, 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 jest. Cud świata, no.
To co, biegniemy?
To nie są płytki naciskowe.
A, to normalny ryski. Co jest w skrzynce? Uuu!
O nie.
Nie, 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 tylko nie parkour.
Nie lawa, nie lawa.
Nie!
No.
Nie!
Czekaj, nie tepaj się do mnie, to tylko przez... Dobra, nie tepaj się. Gdzie ty jesteś?
Nie, czekaj, mi się jeszcze nie załadowały do końca. No dobra, już się do końca załadowało.
A to gdzie ty jesteś?
Za tobą.
To zrobię disconnecta, czekaj chwilę.
Czy to jest labirynt? Tak, to labirynt.
Ej, dobra, masz tu. Masz tu. Masz...
Idziemy dalej.
Chodź tu.
Po co?
Masz. No bo ja idę w tą stronę, ty w tamtą.
O, prawo. Ła!
Dobra.
Nie ma żadnych tabliczek, o co tu chodzi.
Dobra.
No jeszcze deszcz spada. Ty też masz tego buga, że przez klocki przechodzi deszcz.
<laughs> Tak.
Razem dźwignia.
O, tam jest wejście.
Musisz.
Dobra, chodź. O nie, o nie, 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 nie.
Escape taki miły. Ale my nie cierpimy lawy. Wow! Tam jest.
Czekaj, co tam ja tam sprawdzę. O, czekaj, może tutaj to trzeba wrzucić. Paintballa tam wrzucę.
Tak, woda się wylała na lawę.
Ma to idź, tylko nie wpadnij.
Wow. Dobra, ty.
Dobra, idziemy.
Czemu ten glowstone się nie świeci? Co to jest? Na czym lepiej stanąć? Na sandstone czy na stone? Nacisłem. Co się stało?
Piecyk, a tu jest tam dźwignia. To jest.
Może na tym glowstone trzeba położyć.
No chyba raczej tak.
A!
Wow!
Co to ma być? Chyba mamy do góry płynąć. No to mi się tak wydaje, że mamy do góry płynąć.
Ból, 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 ból. Dobra, nam się udało.
Czekaj, bo tu jest ten pit stop. Jestem w pit stopie. No, tutaj już dobra, idziemy do góry.
Ja też.
Ja tu nic nie widzę, w tym problem.
Ciemno jak nie wiem gdzie.
Ja zaraz do pit stopu, do pit stopu. Jest tak, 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 tak. I jest! No, dalej. <clears throat>
O, regałki z książkami. Czekaj chwilę. Czekaj, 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 czekaj. Aha, tam są. Czekaj chwilę, czy są jakieś tabliczki?
Dobra.
To już jest koniec. Myślę, że się podobało. Masz kasę, ale nie masz sklepu. Ha, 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 ha. Jedyne co ci zostało, to dach nad głową.
Dobra. Dobra.
Co? Uuu, ale fajne.
O, dobra, no to już będzie koniec. Tak.
Widzicie, doszliśmy do końca escape'a.
Dobra, no to więc komentujcie, subskrybujcie. Jak się podobało, łapkę w górę.
No i zawsze możecie też komentować nas.
No i do zobaczenia.
Piszcie, czy się podobało. My przyjmiemy każdy komentarz.
I do zobaczenia wkrótce. Cześć.